Czerwona Korea, jak i czerwony będzie cały świat. Co by było, gdyby Kim Il-sung prowadził Koreę od 39? Tego dowiemy się w tym odcinku. Moi drodzy, nazwa modyfikacji wam się wyświetliła. Mamy naprawdę fajne drzewko. Naprawdę fajne drzewko, naprawdę fajna modyfikacja. Tutaj mamy, żeby być razem z Japończykami, tutaj przeciwko, a tu mamy przemyślnik. No my tutaj oczywiście dużo nie powalczymy, bo jesteśmy jeszcze marionetką Japonii, postaramy się wyzwolić. Zmieniłem ustawienia, moi drodzy, świata. Ma być komunistycznie, ma być ciekawie na tym świecie, a mają być dymy. Dobra, moi drodzy, Resist Japan zostało zrobione. Tutaj dostajemy progres do autonomii. Tutaj robimy teraz nowe armie. Plus teraz będziemy szli w czerwony. Moi drodzy, pamiętajcie, że prowadzę współpracę ze sklepem eneba.com. Na tym serwisie możecie sobie kupować gry. Z kodem KRL macie 3% zniżkę. Link w opisie. Kolor czerwony. Dobra, czyli tutaj teraz wesprzemy w naszym kraju komunistów. Dostaniemy boosta komunizmu 10%. Tu jest kolejny boost. Tutaj jest kolejny boost, więc szybko się będziemy mogli zmienić. Będziemy szli w Kim Il-sunga. Zobaczymy, żeby on objął władzę. I oczywiście tutaj się zaadresuję do ludzi. Ludzie mi często piszą: Boże, Kałach, jak nazywa się ta modyfikacja? Chłopaki, modyfikacje wyskakują wam praktycznie na początku odcinka. Ta modyfikacja z korowaniem terenów nazywa się Coring Button. To znaczy, że jeżeli macie siłę polityczną, z której nie macie co zrobić, a jesteście po konferencji pokojowej i dajmy na to gracie Bułgarią i podbiliście, nie wiem, Rumunię, to wtedy możecie kliknąć, wyświetli wam się taki, zresztą pokażę wam to jeszcze w odcinku, taki cypelek tutaj możemy usunąć kora albo skorować i wtedy dostajecie ileś tam procent manpowera z danej prowincji. No to umożliwia grę na przykład takim państwem, nie wiem, jak Grecja albo Bułgaria. Można się wtedy fajnie pobawić, nie? Dobra, naszą pierwszą siłę polityczną zainwestujemy tutaj, kurde, Backroom Back, on jest dobry. Zainwestujemy jednak w niego, on jest super. Pyk, cel gotowy. Tutaj fajnie, bo te dwa cele mają 35 dni, to akurat będzie szybciej. Tutaj sobie zboostujemy stabilność i poparcie w naszym kraju. Let's go. Dobra, jeden celik gotowy. Teraz rzucamy sobie drugi celik. Dobra, robimy sobie oczywiście kolejny cel. Support the Resistance i dorzucimy sobie doradcę, który zboostuje poparcie u nas jeszcze mocniej, żebyśmy się jeszcze szybciej zmienili. Okej, dobra, Support the Resistance mamy zrobiony. No i tutaj musimy przygotować naszą armię. Tutaj dostaniemy jakieś militarki, tutaj będziemy Persuade Defection, żeby japońscy żołnierze przychodzili na naszą stronę. No muszę sobie zrobić po prostu te cztery cele teraz. Okej, mamy już wystarczająco poparcia czerwonych w naszym rządzie, ale niestety uzbierać 100 siły politycznej. No i moi drodzy, robimy referendum. Cyk. Dzień dobry, moi drodzy, Kim Il-sung na tronie. Let's go. Dobra, jak to wszystko mamy gotowe, co chciałem zrobić. Ten cel sobie zrobimy później. Teraz musimy troszeczkę podboostować nasz przemysł jakimikolwiek fabrykami, żeby móc chociaż produkować broń. No i się, moi drodzy, zaczęło. Ledwo produkujemy przemysł i zaczyna się wojaczka. Miejmy nadzieję, że Chińczycy tym razem okażą się troszeczkę mocniejsi. Błagam, Chiny, utrzymajcie się. Japończycy, mam nadzieję, że nie przetrwacie tego. W Europie dymy, czerwona Francja, Włochy idą swoją drogą, bardzo mnie to oczywiście cieszy. Anglia będzie czerwona, USA też powinno być czerwone, ja bym im nawet pomógł się boostować. Okej, teraz sobie zmienimy troszeczkę demagoga, bo ten daje boost do komunizmu, a ten daje jeszcze war support, który jest bardzo ważny, więc sobie zmieniamy go gościa. Dobra, mam już zrobiony wymarzony szablon i sądzę, że z takim szablonem będziemy aktualnie chyba walczyć do końca gry. <laughs> Dobra, zrobiliśmy tutaj cel na surowce. Tutaj jest dalsza część przemysłu, którą musimy zrobić, żeby jakkolwiek wyglądać. Ale moi drodzy, jeżeli Japonii nie idzie w Chinach, to ja się muszę jak najszybciej wyzwalać, ponieważ jeżeli ja po prostu będę czekać, to oni mnie zmiotą z powierzchni ziemi. Japońskie AI raz wraca do Europy, znaczy Boże, przepraszam, japońskie AI raz wraca na wyspy, raz wraca na front. Dziwne, ale prawdziwe jednak. Teraz robimy cel, który trwa 105 dni. Dostaniemy nowych generałów i automatycznie wypowiadamy wojnę, moi drodzy, Japonii. Boże, nie wiem, czemu chciałem powiedzieć Polsce. Nie mam pojęcia. I moi drodzy, Kim Il-sung niestety retires, czyli będzie odchodził. Patrzcie, to jest autentycznie udokumentowane teraz. Te dywizje wracają na wyspy i teraz się cofają z wysp i wracają tutaj. Jasny gwint. My już kończymy robić cel. Za 2 dni dosłownie się wszystko zacznie, a ja mam połowę ich wojsk u siebie w kraju. Okej, udało się. Teraz pójdźmy The Yanan Faction. Ej, pójdźmy w Koreę. Dobra, udało się. Teraz tam to olejemy i idziemy po prostu w przemysł. Udało się, moi drodzy. Mamy to. Żyjemy i musimy pozbyć się po prostu jakimś cudem Japończyków. <laughs> Mam nadzieję, że się uda. Zobaczymy, przekonamy się. Ruscy mi wysłałem ochotników. Mam 2000 broni na plusie, więc dokładam dwie kolejne dywizje. Ciach. Hirohito request offer for white peace. No i co ja mogę zrobić? No muszę zaakceptować. Dziękuję. Jesteśmy wyzwoleni. Republic of No i jednak Kimik tutaj rządzi, moi drodzy. No i maśniutko. Ja mam wojnę z Chinami. A no tak! Bo ja spisowałem z Japonią, ale ja mam wojnę cały czas z Chinami. Wspaniale. Okej, mam pomysł, mam pomysł. Rosjanie cały czas mnie zapraszają notorycznie do frakcji. Wiecie co, ja po prostu dołączę, ale nie będę ich wzywał do żadnej wojny z Chinami, bo ja mam na to inny pomysł. Po prostu ustawię się tutaj, żeby to była taka moja ochrona przed Chinami, jeżeli Chiny zmiażdżą Mandżurię oczywiście. W Ameryce się piorą. Zobaczymy, kto zwycięży, która partia, czy Non-Aligned, czy niebiescy, czy czerwoni. Jeżeli Papą do nas dołączyli, jeżeli Papą chcieliby wspomóc, ale jeżeli Papą nie mają takiej floty, żeby wycudzić, kurde, Japończyk, to nie ma opcji. Dobra, moi drodzy, rozkminiłem, jak to zrobię. Jestem na military accessie, moje dywizje są już gotowe i wchodzimy przez Mongolię na plecy Chińczykom. Japończycy tutaj zbyt dużo nie osiągnęli, więc spoko. Znaczy jakieś lądowania robią, bardzo mnie to oczywiście cieszy. Anutuwa chce mnie wezwać do wojny z aliantami, tak, bo Związek Radziecki ma wojnę z aliantami swoją drogą, to też jest śmiechawka. No i moje dywizje mają się wbić jak najgłębiej po prostu w plecy. Staramy się to zrobić. Dobra, tutaj będziemy się starali jak najszybciej zneutralizować chociaż Shaanxi. No udaje nam się przejść coraz dalej, coraz głębiej, coraz bliżej się wbijamy tutaj, moi drodzy. India wypowiedziała Indii, okej. Tutaj będzie z komuchami problem, bo tu są stricte górowy teren. Miejmy nadzieję, że chociaż parę prowincji z Chin uda nam się zjeść. Dobra, powiem wam tak, przenieśliśmy front i tutaj wygląda to całkowicie inaczej. Robimy kompletny rampage. Chiny mają od 70 do 100 dywizji. Tutaj Chińczyków nie przepchamy, tu jest zbyt mała infrastruktura, Ruscy nam pomagają, ale my tutaj przez terytoria japońskie atakujemy i niemieckie średnie czołgi w Chinach musimy wjeżdżać jak najmocniej, dajemy radę. Chińczycy, oni nie wyrabiają z obstawianiem terenów. Oni muszą tutaj obstawić, tutaj. Boże, to nam się uda. Przejedziemy się, moi drodzy, Po Chinach. Wiecie co? Nawet wygraliśmy Japonii tą wojnę. Chiny są całe już rozprute. Została nam jedna prowincja od ich stolicy. The Communist States of America has joined Comintern. Okej. Później czeka nas wojna z Deutschami. Miejmy nadzieję, że uratujemy Związek Radziecki, że nasz sojusz przetrwa. Chińczycy powinni lada moment skapitulować. Jesteśmy pod Nanjingiem, atakujemy ich stolicę. O Boże, ale to jest zwierzactwo. Okrążyliśmy im stolicę, teraz te dywizje nie mają zaopatrzenia. Moi drodzy, stolica, błagam, padaj. Boże, te dywizje już grają w ping-ponga w Nanjingu. Pium, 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 pium. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Dobra, jest, siadają. Fall of Nanjing, dziękuję bardzo. Dobra, jesteśmy ustawieni, moi drodzy. To jest tylko formalność. Wjeżdżajcie, chłopaki. Chiny już tutaj nie mają kompletnie szans. Oni zostali wypukani, plus jeszcze moje dywizje wchodzą do walki. Zaraz, moi drodzy, kapituluję klika z Guangxi. Jeszcze tylko jedna prowincja. Boom, chodźcie do stolicy. O, komunistyczne Stany. Ej, dobra, udało się, moi drodzy. We win the battle. No i świetnie. Niemcy wypowiadają wojnę Kominternowi, czyli Związkowi Radzieckiemu. Francuzi nie akceptują wezwania, niestety. I teraz, moi drodzy, moi kochani ruscy sojusznicy prawdopodobnie zostaną rozgromieni. Miejmy nadzieję jednak, że nie. Jest, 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 proszę wejdź, wejdź, wejdź. Jest, dobra. Będzie kapitulacja? Jest, no powinna być kapitulacja, halo. A, musi mieć mniej niż 5, a kontroluje 10. No to wspaniale. Aha, aha, żeby wejść do Hongkongu. <laughs> Nie wierzę, Anglicy odgrodzili Hongkong całkowicie. Jasny gwint, jak ja mam się tutaj dostać. Już to wystarczy, żeby oni skapitulowali zająć Hongkong, ale nie mogę. Muszę dołączyć do wojny przeciwko aliantom, bo inaczej tego nie zrobię. No to mi się naprawdę poszczęściło, nie? Jak wejdę na Hongkong, to oni skapitulują. Nie wiem, co ja dam Japonii z tej wojnie. Zobaczymy. Konferencja wyszła jak wyszła. Japończycy zostali większość, no i co? I teraz muszę przygotowywać dywizję na lot do Europy, ale muszę ulepszyć template moich dywizji, bo 20 nie zatrzymają Niemców, to muszą być 40. Dobra, powiem tak, to jest wojna ogólnoeuropejska, z tego co widzę, cały świat się pierze, moje dywizje już dotarły. Będziemy teraz bronić Związku Radzieckiego, bo nie możemy mu pozwolić, jeżeli Związek Radziecki upadnie, to ja mogę wtedy Alt F4 wcisnąć, dosłownie. Mamy wojnę ze wszystkim, tutaj z całą Ameryką Południową. Mam nadzieję, że USA ją pociśnie, wierzę w was, że sobie dacie radę, chłopaki. Najważniejsze teraz to pokonać Niemcy po prostu. Moje koreańskie dywizje już zmierzają na granicę. Z tego co widzę, to nasze koreańskie dywizje nawet są w stanie utrzymać. Nawet są, w takim lekkim stopniu, ale są. Ale my pójdziemy teraz po rozum do głowy i po prostu staniemy na rzekach. Naprawdę, bo tutaj nie ma sensu bić się, moi drodzy, z Niemcami na tych terenach. Każemy mojemu całemu wojsku się po prostu wycofać za linię frontu, bo Niemcy prędzej czy później to przebiją i ja muszę obstawić już granicę na pełnym zorganizowaniu. Udało mi się większość wycofać. Świetnie. Gównianą mamy organizację, ale jednak coś dajemy radę. Broni praktycznie nie mamy. Mam nadzieję, że się szybko rozbujamy. No i stoimy. <laughs> Stoimy za rzekami Związku Radzieckiego i modlimy się o to, żeby po prostu utrzymać tutaj Niemców i każdą po prostu ofensywę. Bo jeżeli to padnie, to już jest koniec gry. Dorzucę jeszcze moim chłopakom łopatę. Wiem, że będą mieli minusy, ale muszę to zrobić. Dorzucę im sygnalizację. Full defensive. To tutaj raczej nie będę miał czego relacjonować, że tak powiem. No nie jesteśmy w stanie tego utrzymać. Niemcy są cholernie za mocne, nie? To całkowicie serio. Niemcy są... O dobra, Boże, tu mi się udało wygrać? Ej, to śmiechu warte. Opyk. No i dupa. <laughs> Staramy się, moi drodzy, staramy się, naprawdę wypruwamy sobie flaki, ale z tego co widzicie, Jest cholernie ciężko utrzymać Niemców. Jedyne, na co liczę, to po prostu to, że broń jakoś szybko wróci. Mamy 1000 na plusie, ale to jeszcze żadnej dywizji nie mogę zwerbować, niestety. Dobra, moi drodzy, czas zmienić los tej wojny. Słuchajcie, stałem tutaj na granicach z 2 lata. Utrzymałem ruskim front. Mam nadzieję, że Ruscy się teraz sami utrzymają. Ja się wycofałem oczywiście teraz tutaj. Japonia zaatakowała, ale przez długi czas nie przyjmowałem wezwania do wojny. Teraz zamierzam to zrobić, gdy moje dywizje są już gotowe. I po prostu mam nadzieję, że uda mi się zdobyć całe Chiny. No i ja Związku Radzieckiego, przepraszam bardzo, nie jestem w stanie ich uratować, bo ja jest tak... To dowodzi po raz kolejny, że Związek Radziecki gwarantuje wam, że w następnym DLC-ku Ruscy będą niszczyć po prostu wszystko, bo teraz no, nie ma opcji. W Rosji wystarczyłoby tylko stanąć na granicy i by zatrzymali Niemców, ale niestety nie są tak elokwentni, że tak powiem. No i tutaj jeszcze Amerykanie próbują mi pomóc. Dobra, wiecie co, w sumie YOLO, niech lecą chłopaki. Może chociaż jakąkolwiek jedną prowincję sobie po prostu przebijemy i coś z tego będzie. Japonia, Australian People Republic was annexed. Aha. A, czyli dobra, Japonia dominuje praktycznie cały Pacyfik. Dobra, to już porozmawiane na ten temat. Aha. Tutaj się nawet zaczęliśmy jakkolwiek przebijać, to dosyć śmieszne. Tak w sumie powiem wam, że kurde, w Hoju, taka moja szczera opinia, grać takimi państwami typu Korea spoko, tylko że rozgrywka jest mało dynamiczna, w sensie, jeżeli jesteś, sądzę, że gdybym poszedł w demokrację i na przykład poszedł na wojnę ze Związkiem Radzieckim, byłbym go w stanie pokonać bez problemu i zrobiłbym 4 razy więcej w tej grze, no ale jak zrobiłem, jak zrobiłem, wybraliśmy czerwoną drogę mocy. Tak to kurde wygląda, moi drodzy. Zostaliśmy Koreą, <laughs> ledwo wybiłem ich desant na południu, teraz zaczął się ich desant na północ. To jest wszystko o Boże, kolejny desant tutaj, świetnie. Tutaj Japończycy zdesantowali się na prowincję kompletnie bez zaopatrzenia, więc to też jest śmieszne, bo tu ich naprawdę, to będzie naprawdę masakracja. Ruscy się nawet trzymają, co ciekawe, oni stoją w miejscu, nie tracą terenu, wow. Ale Rzesza jest nie do ruszenia, nie? Kompletnie. O, Ruscy mają 9000 manpowera, dobra, to już sobie pograliśmy. Rzesza jest nie do ruszenia. USA cały czas się bije na 4 autentycznie, oni tak walczą chyba czwarty rok, nie? I znowu tutaj poszedł japoński desant, który jest praktycznie pusty. Tutaj idzie kolejny japoński desant, który tym razem zamierzam zatrzymać. No i tak to wygląda. Teraz sobie obstawiłem troszeczkę brzegi. Tutaj stoimy. To jest nawet po jednej, po dwie dywizje na kratkę. O Boże, jak na to patrzę, to aż mnie coś po prostu... Coś mi się dzieje. No cóż, oś mi rozpieprzy sojusznika. Ja w ruskich nie wiem dlaczego. Ja zawsze popełniam ten sam błąd. Ufam sojusznikowi, albo myślę, że Związek Radziecki chociaż zagra jedną dobrą grę. No chyba nie u mnie w teamie. Tutaj po prostu stoimy. Wiecie co, prędzej czy później byłbym w stanie to poprzebijać, byłbym w stanie to poniszczyć, wbić się w Mandżurię. Tutaj moje dywizje, jeżeli wrócą z czyszczenia, będą w stanie zajechać tutaj Japończyków. Tutaj Japończycy znowu mi wykonali kolejne desanty, no ja znowu się mogę cofnąć i znowu mogę z nimi walczyć, to nie ma naprawdę żadnego problemu. Ale tak szczerze się zastanawiam, po co? Mamy rok 44, Ruscy się zaraz wywrócą na plecy, moi sojusznicy albo walczą na 4 kratkach, albo kompletnie nic nie robią. Straty w tej wojnie sobie jeszcze zobaczcie. Niemcy 3 miliony, Ruscy, o Boże, 17. USA 5 milionów w samym Meksyku. To chodzi tylko o Meksyk chyba, z tego co widzę. 5 milionów strat, tragedia. Francja mi upadła, ja straciłem milion ludzi.
Mam manpower, z equipmentem też jest dobrze, ale to z tego odcinka, moi drodzy, to by było na tyle, bo ja tutaj naprawdę nie mam już nic więcej do zrobienia, bo ja tutaj nic więcej nie zrobię. Sojusznik mnie trochę w dół pociągnął. Gdybym ja był na Związku Radzieckim, to by było całkowicie inaczej. Dziękuję wam za uwagę i do następnego materiału. Elo. Ej, poczekaj chwilę. Teraz wyświetlają ci się filmy. Jeżeli jesteś zainteresowany, to kliknij, sprawdź, może zainteresują cię też moje inne materiały.